Plecy im zrobić?
Nie, no zaraz wyjdą.
Na schodach się do... bo ich chcą dojechać tam.
Daj tego typa. No i git. Ty jesteś obity?
No, dwadzieścia cztery, no.
To wszyscy ma jesteśmy obici. Dobra, git. Weź wpisz na ogólnym czacie dla wszystkich wykrzyknik stay, nie? Żebyśmy mieli co to. No i git.
I'll play A.
I'll play short.
Cześć Konewa, elo elo.
I go A.
Nie, ja nie chcę mi da, kurwa, nie. O jest. Najgorzej.
B, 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 B.
Rotuję. Co tam Konewka? Słychać?
A, to też jest. Nice.
Carlos. Nie, kurwa. Czemu ja headów nie mogę dać?
A, bo to...
trzydzieści jeden w jednym, piętnaście w jednym i trzydzieści w jednym. No nawet asysty nie mam. Gdzieś w planach trzydziesty dziewiąty level wbić? No ja mam czwarty bym chciał w końcu wbić. O kurwa.
Mogę się z tobą zamienić ten midem, Max.
Nie pytaj się. <laughs> No idź na mida. Nie kupiłem w kewa, a mam emkę.
One B, two B,
Zawsze najpierw.
three B. They are rushing.
Twój bita ma tam?
Bench. Zajebiście. Nice. Kurna, jak kewa nie kupiłem, dwa H P mi zostało. Czaisz to? Nie słyszałem, co powiedziałeś. No powodzenia ci życzę, Konewa, jak ty dziewiąty wbijesz. A ja bym chciał czwórkę w końcu wbić. To co, idziesz na mida?
No.
Dzięki. No ja będę ten... Żółty ci będzie pomagał, bo gra shorty, nie?
Grenade. Throwing smoke. Throwing smoke. Incendiary out. Throwing fire. Throwing fire. Grenade out.
Ramp.
Hey, green, take this. Uh, green, green, take this M four.
One, one.
No z żółtym jesteśmy na tero już.
Low H P, low H P.
Throwing flashbang.
Dwóch jest. You kill, you kill.
Tetris one.
Zgiń, kurwa.
Nice.
Łatwo.
Well, please.
Coś tu leży po tych dzwonach? Def kita to mam. Łatwo. Kolejne ogranie na mózg, kurde. Ale że ten chłop dostać musiał kurna sto dziewiętnaście w sześciu na tym.
Decoys out.
To masakra jakaś po prostu.
Smoke. Throwing fire.
Nie no, oni mida nie chodzą.
B B B. At least two.
Throwing a grenade. Grenade out.
Przeskanował, kurwa, go.
Purple, check under.
Throwing flashbang.
One down nice side.
Bomb, y, jeden B. Kurwa, źle powiedziałem.
He's going back. Under, under.
Undera idzie, under. On ci patrzy konekta, więc się nie martw o to. Paka jest w underze. No wiesz, że on może być C T w sumie.
Green down on under, under pause. Under, under, under.
Ładnie, fanu.
The best of the best.
Negative.
Ładnie. No i kurde. zero cztery ma typo u nich.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Jak ja nienawidzę, jak ktoś nie rozwala tej pieprzonej doniczki.
Smoke.
Ah.
Throwing fire. Throwing smoke. Grenade out.
What's this one B or two? Two V.
Incendiary out. Throwing fire. Fire in the hole. Laying down smoke.
Two B, two.
Push through the smoke, car one. Gości przez smoka puszczuje wyjebane jajca, ma nie? Last B. Side. Jest na B S no cały czas.
Grenade out.
Splantował. Tam gdzie rzuciłeś najda on był. Nice. Jak ty to zdefujesz? Ej, chłopy przez smoka wychodzą na pełnej kurwie, ty. Beka. Ej, ja jestem przyzwyczajony strasznie do grania matchmakingów i kurno za każdym razem ciągnę w dół, nie?
A ty widziałeś, jak ja przez okno przeskoczyłem? Czy że tutaj?
Nie, nie patrzyłem.
Move it. Move it.
I za szybko ciągnę w dół, nie? Bo na matchmakingu mi łatwiej to się dało, nie?
Throwing smoke.
I teraz kurna robię typowi sto dziewięćdziesiąt kurwa w siedemdziesiąt.
Smoke. Incendiary out.
Nice.
Throwing a grenade. Incendiary.
One top mid, very low.
Wszedł na górę na tego tam.
Throwing fire. Laying down smoke.
I'm coming. Oh, whatever.
Jeden jest mi, drugi był schod.
No kurwa! dziewięćdziesiąt cztery w cztery dostał. No nie no. sześć H P mu zostało. Ah. A dasz petkę?
Ja wlecę w under. Chyba że też chcesz wlecieć. Kewa sobie możesz kupić nawet.
Gdzie jest mój? No ten zawziął.
Możesz sobie kewa kupić, jak chcesz. A tu jest Deagle w ogóle jeszcze pod tobą.
Może... O, to mój nawet.
<clears throat> To mój nawet.
Zobacz, jaki błotnik z naklejkami.
Ja. Żeś go wyjebał tak, że go nie mogę podnieść. <laughs> Kurwa, nie sięgał. No nie sięgał. <laughs> No żartuję, masz.
Śmiałbym się, jakby twój poleciał gdzieś tam i byś go nie sięgnął.
To byś kupił mi drugą. <laughs>
Gear up. We're going in.
Wlatuj Wandera. Ja będę flashował tam na koniec na lewo. O kurwa, wupa. Widział nas. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma co się zatrzymywać, kurwa. Zajebiście. A jak masz kewa, to dalej, dalej.
Nice.
Uh. One more aparts.
Dobrze było. Jak na eko.
Git, bo on poszedł do żółtego, a żółty nie wyjebie. Bomb apartments.
Nice.
Nice, guys. Zajebiste eko, kurwa, rozjebani.
All right, all right.
Chłopie. Ja na siedemnaście H P dwóch wyjaśniłem. Łatwo.
Purple one by one by. Take this.
A wiesz, czemu ich wyjaśniłem? Bo kurwa byli skupieni na tobie, nie? <laughs>
Wiem.
They're gonna wish they were never born. Decoy.
On idzie mi do. On idzie B.
No ty chyba. O.
Laying down smoke. Incendiary. Throwing fire.
One B, one B. Under, under, under.
Grenade. Throwing grenade.
Another one top mid.
Thump me there.
A, co jest?
One palace.
Smoke.
Under jest.
Incendiary. Incendiary out.
Spierdalaj.
Smoke.
W sumie to mógł mi już wjebać na B S a.
Throwing fire.
O kurwa, jaki one way. O, się spierdoliłem.
Do budy. Essa. O, może kurna bym defa kupił, nie? Tak wypadałoby, jak mam trzy dwieście. Znaczy trzy czterysta.
Right, lads. We're on.
Ej, jak kurna, na Faceicie powinno być coś takiego, że jak ktoś ma więcej fragów, to powinien więcej elo dostać.
Throwing smoke.
One top mid.
Grenade out. Incendiary.
I think I heard one up. Be careful, uh, con- uh, under.
Grenade out. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Laying down smoke. Smoke! Flashbang.
One top mid.
Incendiary out. Throwing flashbang.
Ticket.
To jest kurwa rampa, stary.
Jezu, szukam pakę.
<laughs> Tetris.
Tetris.
<laughs> Ticket, kurwa.
Bo kiedyś w Chicago kiedyś powiedział na to ticket.
Ticket i chuj. <laughs> Ticket i chuj.
Bo ja nie pamiętam, a kiedyś Chicago powiedział na to ticket, to sobie przypomniałem.
<laughs> Ticket. <laughs>
Jak Pago rzucałem zaklęcie. Ticket
Chłop ma zero dziewięć, ty w ogóle.
Move!
to lepsze.
Golden Eye.
Throwing smoke. Laying down smoke.
Biało mam, kurwa.
Grenade. Throwing fire.
Pushing B jeden. Spalił się w pizdu.
At least two more B.
Throwing flashbang.
One more. A ich wyjebałem. <laughs> zero dziesięć. <laughs> Macie pakę? Bo mają pakę, nie? O, mają pakę, dobra.
Mm.
Short, short, short! Chłop, kurna, się trzy sekundy zastanawiał, czy w niego nakurwiać, czy nie. <laughs>
Nie ma kogo zabijać.
No oni kurde cały czas mi w B wchodzą, nie? Nie wiem czemu. Przez molo lecą, przez nejdy, stary no.
Tu
No i kurwa, jak ty dojeżdżasz, to...
W ogóle stoję przed... Stoję przed palącym. Nie dostaję H P. I nagle sześćdziesiąt osiem ma. Co się dzieje?
Ty laga miałeś?
No chyba, bo dostałem nagle na minus i mam sześćdziesiąt osiem.
A ty na rampie byłeś, stary.
One palace. Dead palace.
No tak.
You head bomb?
Flashbang. Throwing flashbang.
Pulse and Tetris.
M C T.
Tetris. Przebieg.
He's going to side.
He's on
Side.
Ninja, ninja.
Ninja jest.
Too short.
Ninja
Nice.
Gdzie do pana strzelasz? zero jedenaście, nie no kurwa hit. Dwie asysty ma.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Rozkręca się kurwa.
Throwing fire. Throwing a grenade.
Jakub jeden dwa trzy cztery. Witam. Dzięki za followka. Siemaneczko.
Laying down smoke.
Sorry,
Bomb at A.
Kurwa się wystraszyłem tego pierdolonego wiatraka.
Nie!
Nie! Fany! jeden jedenaście, co ty zrobiłeś?
Sorry. Wyciągnąłem granat. Już byłem za ścianą.
Sandwich last one.
O kurwa. Side. O, osiemdziesiąt jeden trzech.
Sorry. Wyciągnąłem granat, wyszedłem, żeby go rzucić i typ stanął przede mną. Zaczął strzelać. A jak już się schowałem za ścianę, to dostałem przez ścianę heada.
Fuck. Chcesz M K?
No jasne, że tak. Bez skina.
This isn't the killing house anymore.
Skiny nie grają, jak widać.
This is real life.
Ty masz skiny i co?
Incendiary out.
No i co z tego?
<laughs> No i co teraz?
W poprzedniej kto kierował?
One mid.
Aż sprawdzę po meczu, bo nie pamiętam.
Be careful short. Another one mid.
Albo kto zrobił najwięcej killi w ostatnim.
Another one, another one, another one, another.
Jak kurwa się wydarł. Ja pierdolę. I chuj.
Ej, bo podjeżdża.
A gdzie masz ostatniego? Kurwa. Zrzuć kałacha na górę. No dobra, nieważne. Nie zdążysz. Ło!
O nie!
I nie ma żabki! <laughs>
Wiem O W P!
Chcesz żabkę?
Nie no, kupię sobie.
<laughs>
E, wyjdę z siebie zaraz.
Staniesz obok?
No.
Opie dwanaście jeden jest, to sobie wyobraź, co tamci muszą czuć.
B, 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 B.
Moli, moli.
Under, under, under.
Kurwa, zdecyduj się, typy.
Nice.
Szmato głupia, bądź spokojna.
O mi wyjebał heada! Kurwa. O nie. A przynajmniej nie zginąłem od gościa, który ma dwa czternaście. <laughs> Ale heada dostałem, ty, no nie wierzę. Jeszcze mi molo źle poleciało, źle wpadło. Ostatnia runda. Ty, kup defa, bo nie mamy. No dobra, mamy jednego.
Ty kurwo.
Defa kup.
No właśnie o to chodzi, że już nie mogę.
No.
A jak kliknąłem B, to się nagle zamknęło.
Idź na B, na, tfu, na B, na do nich.
All set.
Tetris is low H P.
Paka w pałacu, tak? A ten kurwa co tu robi?
No i chuj, nie udało się. Chciałem, chciałem kosę.
A ten chłop co tu kurwa robił? <laughs> Wybiegam sobie na telewizor z zakrętu od apartu, a gość wybiega z, z tego, z zakrętu na telewizor, nie? <laughs> I się kurwa na nożu spotkaliśmy obaj.
You wanna go B? Okay. Rush B, rush B.
No mam fleszę górą.
Idę, kurwa.
Dobry smoke na kuchnię, nie? Zajebisty, nie?
Tak.
Kurwa.
Oni dobrze blokują.
Kitchen one. And apartments. Kuchnia i aparty.
<laughs> Jak wyszedł. Przyblokowali mnie i mnie dwóch typa to
Ty, w ogóle gościu w kuchni dostał siedemdziesiąt sześć w jednym z apartów, ty. What the fuck? Chłop ma kurwa dziewiętnaście siedem. Ja pierdolę. Na drewnie. No właśnie. Palę pod.
Short.
Kurwa!
They are going mid. Last two mid.
Nie.
Dwóch ostatnich B masz.
Mid.
Nie, ja nie żyję.
Last one, last, last two at mid, please.
Nasz kolega ma w ogóle już dwa flagi. dwa siedemnaście.
<clears throat> Ja. dwadzieścia trzy H P typowi zostało.
Zobacz, jaka ładna C Z.
Ile mam oślepionych wrogów? Sześciu, kurwa mać. Jestem bogiem tej gry. O kurwa.
Mam zero.
Two on the power.
Dwóch pod pod. Dostał heada i nie zginął. Nawet asysty za niego nie dostałem.
I'm reloading. I chuj. No nie pierdol, że tamten loła ma, a ten wychodzi pierwszy, który ma fulla, no co jest? Oni mają z dwadzieścia H P obaj, nie? Niedużo się pomyliłem. On dostał kurwa trzysta dziewięćdziesiąt sześć w trzech ten pieprzony pajac na tym C T, nie? Ah, szkoda.
Patrz, wbijam na tego, na bombside'a i rozwalam wszystkich.
Ta? Dam ci flesza górą jak chcesz.
O! Okej.
To kurwa, żebym tym razem go trafił. Poszedł. Dam ci jeszcze smoka na C T, chłopy. Pa. Kurwa.
Nie ma nikogo.
Tak cię, tak cię obsłużę. Zaraz zginiesz, kurwa. Pięknie. C T. Albo paląca.
Paląco.
Spal się, koniu.
Jest.
City one.
Uh, jungle, jungle, jungle up.
Nie mogę kurwa podnieść tej emki zajebanej. Czy mogę ją podnieść?
Za ticketem jest.
Nie jest za ticketem. Kurwa, ta emka pierdolona. Ile razy można E klikać na nią? Ticket.
A to był, bo rzucał flasha z
Ty no trzy razy kurwa klikam E, E, żeby ją podnieść, nie? A ten pod drewnem... Co? On kurna na B S musiał stać przez cały czas, ty.
Ninja może był. Może był go ninja był.
Let's go B.
Ej, mam wrażenie, że na tym tick rate'cie inaczej wpada smoke do okna. Inaczej leci w sensie.
No tak, bo to inaczej zaczyna tick rate i
Wrzucę go jeszcze raz i zobaczę, czy wpadnie, nie?
kuchnia, kitchen.
Short or under? Behind us, pa apartment last. No i chuj mu w dupę. Był smoke czy nie?
No był. To tak wpadł pomiędzy, pomiędzy tody okno, a pomiędzy wejście.
W oknie?
<laughs>
To inaczej on musi wpadać w takim razie na tym tick rate'cie.
Thanks.
To trochę lipa. A wupkę sobie zachowałem po typie elo. Teraz jak piknie pałacem, to nie ma chuja we wsi. Ty chory pojebie. Ty spaliłeś pot?
Paliłem.
To ja spalę na.
Zabij go, proszę.
No kurwa, dżungla jest, no sam sobie go zabij.
Oj. Dwóch jest
Tu ona.
two A.
Oni są głupi, bo oni już zrotowali, kurwa.
To jak dżungla był, to trzech było w sumie A. Bo jeden był za palącą, a drugi już na B S.
I chuj. Door, door, door! Kurwa, ślepy pajac.
Kiedyś cię znajdę.
K W. Nice.
Well played.
Obok niego jest.
G G. Nice.
Wiesz, gdzie ten typ był? On chyba był za pod oknem.
On był awka.
Nie, on był pod oknem, bo wybuchł. I było go słychać, jak tupnął.
Nie, wybuch ten nasz. Tamten nie wybuchł. Przeżył.
Nie wybuchł.
No.
Ja myślałem, że bo było słychać.